Którą na tobie jest prawdziwa. Wszystkie mury na drodze muszą, muszą ustąpić, bo wiara góry przenosi, a ja wierzę Tobie. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nikt już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie, nie zatrzyma mnie już. Większy, większy jest we mnie ten, który mnie umacnia żaden. Goliat nie może z nim równać się. Będę tańczył przed Twoim tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama, już nie, nie zatrzyma mnie już.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Cieszymy się niezmiernie z obecności księdza Rafała i tej młodzieży, tej dziatwy, którą przywiózł z Ukrainy, aby tutaj mogli odpoczywać w tym czasie wakacyjnym. Cieszymy się, że razem z nami dzisiaj na tej mszy świętej chcieli się modlić. My ze swej strony też zapewniamy ich o naszym wsparciu i modlitewnym, i później po mszy świętej będziemy mieli okazję wesprzeć ich również y, jakimś groszem, aby mogli sobie kupić chociaż słodyczy czy lody na te upalne dni.
Pokornie prośmy Pana Boga, by pobłogosławił wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, a także nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie. Odnów w nas źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.